Na długo przed początkiem czasu pierwszy mistrz Crinjitsu stworzył krainę Rizzo za pomocą czterech broni żywiołów. Po jego śmierci jego broń zjebał zły Lord Gargamel, wówczas Sensei Wu znalazł czterech ninjów zdolnych jej bronić.
Ninjago.
Mistrzowie Crinjitsu, odcinek pierwszy.
Zwykły dzień, Ninja Rufio, w Rizzowie.
Tak jest, Ninja Nyan. Opanowaliśmy już cringe'itsu. Jesteśmy w stanie mrozić cringe'em każdego.
Pa, Crinjitsu. Dobra, słuchaj.
Chodź tu.
Ostatnio były jakieś ploty, że są jakieś ten, zamieszki.
No.
Ciekawe, czy na, nas przydzielą mistrzowie Wu.
Znowu.
Nie, to jest mistrz Wu, nie mistrzowie.
No.
Jak ja mogę disrespektować naszego króla?
Jak łazisz?
E, Boże, tutaj się te lamusy tak pamiętają, co nie?
A bieg ze mnie.
Nawet swoich tych nie mają.
No.
A my pa, ja mam swoją maskę, ty masz swoją maskę, kurde, pa jakie mocy mam. Pa jaki lamus.
O, ten chyba chce być jak ty. Czy on popełnił...
No, stary, no.
Już myślałem.
<laughs> Słuchaj, to, to są moi fani po prostu. Ja jestem najbardziej rozpoznawalny ninja, ty jesteś ten ninja...
Jesteś egotopem po prostu.
Ty jesteś ten ninja, który moją siostrę lubi. No ale to jej nie ma w Rizzowie teraz. Ona jest na innej misji.
Niestety.
Jeśli tak dalej pójdzie, to nie będzie dobrych ninjów, bo on, ten W nas zawsze przydziela do najcięższych misji, a co jeśli zdechniemy? No to nie ma jakichś regenów naszych, co nie? O, na rynek, bez kitu.
Kupimy sobie hot doga.
Ale i tak tu jest, gdzie jest rynek? Ja tu nowy jestem.
Tam.
Dobra, idziemy na rynek. A tutaj, tutaj, tutaj było moje pierwsze miejsce zamieszkania w Rizzowie.
Nie mają, wiesz.
Potem mistrzu mnie przydzielił do największej kwarantanny.
Fajnie. Mm. No dobra, tutaj ryż jest. To jemy.
Ua, ryż. Jak ja nienawidzę ryżu.
Jak możesz ryżu nienawidzić, Ninja na Janie?
Ja jestem mistrzem ognia, ja ten ryż ci spalę jednym dotknięciem, więc weź to ode mnie, człowieku, lepiej. Jak myślisz, jak sobie naszą, nasi bracia radzą?
Myślę, że git.
Będą szczerym, to mam w nich wypieprzone. To jest tylko dla pieniędzy ten nasz układ. Tylko ciebie lubię, spośród naszych braci.
<laughs> No.
Co ty ro... No podsłuchuję, pa jaki...
Dochodzę!
Co?
<laughs> A ty, a ty to kto?
A to co?
Witajcie, mistrz W U was wzywał.
W?
O kurde, <laughs> ale ma w ogóle czepek na głowie, dobra. To jest jego posłannik.
To jest hełm, tumanie.
Czepek. Słuchaj, to jest jego posłannik, czyli pewnie znowu, znowu kolejna misja, na której możemy umrzeć.
O ja. Chodź.
A co to za bieganie po
Ukłony, panie
Witam mistrzów.
moim terenie?
mistrzu.
Co?
Przyszliśmy jak najszybciej mogliśmy.
Nie biegamy tutaj, nie biegamy tutaj.
My nie jesteśmy nowi, panie mistrzu.
Dostaliśmy wezwanie A S A P, czyli jak najszybciej musieliśmy się zjawić.
No. Właśnie, więc proszę się streszczać.
Ale nie trzeba biegać.
To nie szkoła.
Dobrze, ale to teraz nie, nieważne.
Proszę zaczynać.
Słuchajcie, mam dla was bardzo ważną misję, ponieważ e, ostatnio w Zomburbii e, d-, jakimś cudem zombiaki zaczęły się po-, pojawiać i nachodzić na Zomburbię.
O Jezu.
Przejęły, przejęły jeden z punktów, będziemy musieli go odbić.
Panie mistrzu, jeśli mogę się wtrącić, to jest jakiś atak masowy, czy to jakieś szajki zombiaków, co się kręcą?
Nie mam pojęcia, drogi Ninja na Janie. Przygotujcie się na najgorsze nawet.
Dobrze, czyli wyruszamy do Zomburbi.
Kurde, ja tu mam rodzinę.
Rodzinę masz.
Tak, wrócicie do Zomburbii.
No to najwyżej będziesz ich grzebał.
Co?
Co?
Życzę wam udanej misji i niech magia Kenjutsu będzie z wami.
Ale jeszcze raz, pa, panie mistrzu, po cichu czy zadyma?
Bez żadnej zadymy, drogi ninja na Janie.
Dobra. Dziękujemy mistrzu za wyzwanie. Oczekujemy sowitej wypłaty. Nara.
No.
Co?
<laughs> Gówno.
Spierdla. Znowu do tej zomburbi. Co tam znowu się odwala? Ja nie wiem.
Nie wiem, tam moja rodzina jest, cholera.
Przecież to jest teren roślin, kuźwa, jak zombiaki tam weszły? To nie wiem, to wybiliśmy wszystkie ostatnio. No to nie wiem, to pewnie jakieś strajki czy coś.
Nie wiem, albo, albo korumpy, albo jacyś debile tam są.
Nie, musimy to obczaić koniecznie. A więc do Zomburbi!
Lecimy!
Kuźwa, gdzie my jesteśmy? W kanałach?
O, cholera, wpadliśmy do kanałów. No trudno, trzeba wyjść jakoś.
Jezus Maria, to jest ta Zomburbia? Co to jest? Ja nie wiem, nie znam się na tym.
Masz ten dynamit?
O, je, pa, tutaj jest. Jakby jakaś pułapka na nas była normalnie. Dobra, Rufio, jesteś ninjem prądu. Ja jestem ninjem ognia.
No.
Ja mam taki zmysł ognisty, nie wiem, czy ty masz taki prądnisty jak ja.
No.
Czuję zombiaki z daleka. Tak ci powiem, gdzieś tutaj są.
No, a jak możesz ich nie czuć? W końcu tutaj są.
No i co?
Ble, ble.
O, dobra, już ich słyszałem. Ja tak ci powiem, to kiedyś było miasto roślin. <laughs> Po co tu się odwaliło?
A myślisz, że ja nie wiem?
Ble, Stefan, jak ta proteza tego mózgu poszedł.
Gdzie oni są?
Dobrze, dobrze. A co tam u ciebie?
To dobrze.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj.
Ja nie wiem, co się dzieje.
To też. A co to?
Dwa, trzy, cztery.
Co, co to?
Cringe'itsu!
O, o, co to jest?
O!
Ninjutsu!
Nie, nie! E,
Zabijemy ich, dawaj, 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 Rufio!
Szybko strzelamy ich! Tył głowy celuj!
Ogień, dobra, super.
Głowy! Tył... Dobra, uśpieni są.
Pewnie więcej ich jest. Teraz po drugiej stronie pewnie są. Zwłoki znikają, bardzo normalne. Yy, wiesz co, następnym razem to by lepiej było wziąć tego, jakiegoś zakładnika, bo my gówno się dowiedzieliśmy.
Rozkładają się.
Bo mnie to w sumie interesuje.
Dobra, ty, karabin mieli. Pa, karabin miał. Ninja Nyan miał karabin.
Kuźwa. Bez kitu.
O cholera!
Kuźwa, strzelają! Co jest grane? Ty. Trzeba to zrobić.
Dobra, zdenerwował mnie, nie oszczędzamy go.
Nie czekaj, bo to jest zły pomysł, zły pomysł.
O cholera!
Chodź, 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 za płot, za płot, za płot, bo nas z tego. Jeszcze raz.
Dobra, Ninja Nyanie.
Chodź, bo ich zgubimy tak. Ja znam sku...
Dobra.
O kuźwa. O, dobra, dobra, mijamy, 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 mijamy.
Cholera. O, mieliśmy to rozwiązać pokojowo, ale przemoc to jedyne rozwiązanie przecież.
Słuchaj, za zabijamy jednego. Dwóch zabijamy, zostawiamy jednego.
le, le.
Tu jest. Giniesz!
Bierz.
Cholera! A! Kurde! Zasnęli mnie.
Zabiję jednego. Dobra, kolejny. Za zostaw tego za tobą. Zabijemy tego. Dobra, jest.
Dobra. Nie ruszaj się, na, na nas jest dwóch, nie ruszaj się.
Stój, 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 bo cię zabijemy.
Stój.
Ręce przy sobie.
Podaj się.
Gadaj, z kim ty jesteś? Wiesz kim jestem? Jestem kuźwa mistrzem ognia. Spalę ci kuźwa dom, rodzinę i całego ciebie. Gadaj.
A ja jestem mistrzem piorunu.
On cię pieprznie piorunem, cześć.
Ja tu jestem tylko na rozkaz. Ostatnio.
Jaki rozkaz, gadaj.
Gadaj, kim jesteś, co tu robisz i po co tu jesteś.
E, Ja, ja, ja jestem, e, jestem Kriko i, i, i mnie wysłał tu e, kierownik
Jaki kierownik?
Kierownik cię wysłał, jaki kierownik? Dobra, skąd?
e, Zombo.
Skąd? Po, no powiedz skąd.
E, nie wiem, nie wiem.
Gadaj.
Na razie to ja cię trzymam w napięciu.
<laughs> A, bo ty jesteś elektryczny. Dobra, to było Rufio. Dobra, słuchaj. Wszystko, powiedz wszystko, co wiesz po prostu, bo cię zabijemy. Nie, już mnie nie denerwuj, patrz. Bomba. Zrobi boom i umierasz.
Z Krakowa.
Jak to wszystko? Jaki rozkaz?
Jakiego Krakowa? Nie ma coś takiego jak Kraków. Gadaj konkrety, bo cię zapierdzielimy. Już, koniec.
Pińczowa.
Skąd jesteś?
A. Z, jestem z, Bo, z Bowley Island.
Jakie Bonnie Island? Co?
Ja wiem, gdzie to jest. To jest tylko wyspa.
Co? A no może.
Dobra, ale...
Nie,
Jakiś kierownik.
Dwa światy stąd.
Kim jest ten kierownik?
nie znam jego imienia. Po prostu mi rozkazuje.
Jak wygląda? Jakiś status jego co? To był jakiś zaginiony uczeń mistrza Wu, czy to jakiś random?
E, taki trochę w czarnym stroju.
Dobra, Kriko. Masz w łeb i następnym razem się kuźwa słuchaj, rozumiesz? Wynocha mi stąd.
Plecami do nas.
Tylko wynocha mi stąd i proszę mi tu nie, nie robić zamieszek. To było kiedyś miejsce roślin. Wynocha.
Że idę.
Dziękujemy.
Kurde, aż chciałem go rozstrzelać.
Jezu, nie wiem, kto to był w ogóle. Grozić może mu zabijesz, a on...
Chuju.
A, ja, ja z Pińczowa jestem. Nie ma coś takich Pińczów. Dobra, teraz te Bonnie Island to jest taka wyspa kości. Tam jest taka pradawna epoka. I tam są tacy starożytni kuźwa jaskiniowcy, zombiaki.
A, wiem, ten lód. To jest dwa światy stąd chyba, nie?
Nie mam pojęcia, nie wiem jak tam się dostać i ja nie wiem czy na przykład jak tam nie wejdziemy, to czegoś nie rozpieprzymy, czy w ogóle my tam przeżyjemy, bo tam...
To jest... To znowu skok robimy.
Tam to jest stary, stary, to jest coś, do czego rośliny nie dotarły jeszcze. Więc jeśli tam pójdziemy...
Dobra, to znowu skok cringe'u.
Czekaj, bo ja nie wiem, w którą stronę muszę się rozejrzeć najpierw. To jest dosyć taki temat, że tam może być dużo zombiaków, ostrzegam cię od razu.
Wywalone.
Więc jeśli chcesz poślubić moją siostrę jednak, to musisz być uważny, chodź za mną. Mi się wydaje, że to w tą stronę.
I chyż.
Kuźwa, znowu w tych kanałach wylądowaliśmy, ja piernicz.
Ta. Cholera, gdzie my jesteśmy? Miało być dwa światy stamtąd, a nie jeden. Gdzie my...
<laughs>
Ty, to Berlin chyba jest. Po tym murze poznaję.
No to... Yy, miała być wyspa, jesteśmy w Berlinie.
Berliński.
No dobra, ale dobra, to jest ta strona roślin.
Nie wiem. Szukamy przejść.
Bo ja nie wiem, kurde, ja myślałem, że tutaj. To tutaj jest ta Bonnie Island, musimy jakiś trop znaleźć, tak ci powiem.
Hmm.
Bo tutaj lekka sraka.
Ty, nawet ładnie tutaj. Ciekawe jak jest na wschodniej.
No to nasz teren, słuchaj, jak są z...
Oj, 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 krysie, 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 krysie.
O, o, o. Czekaj, jak, jak do nich podchodzimy? Jak cywilizowani ludzie? Jak?
Jeden jest?
Możliwe. To co? Co robimy?
Budem tym murem.
O kuźwa.
Ej, czekaj.
Buduj, buduj.
To Niemcy.
Cholera.
Chodź, okrążymy go, dawaj.
I zacisko.
Gdzie ty jesteś? Kuźwa, chodź, Rufio Ninja.
To o, bo tu jest przejście.
Pano, widzisz? Ja tu byłem w Berlinie. Kebaba jadłem.
O kurde, Berlin Wschodni. O, jak to brzydko.
Pa, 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 trzech jest.
O kurde, bo ich więcej.
Budę tym murem szybciej, szybszym tem.
Budu, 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 budu.
Oni, oni mury budują. Dobra.
Odbudowuję mur berliński?
Buduję, buduję, buduję.
Cholera.
Wpieprzamy się w nich. Dawaj. Trzy, cztery. Zatrzymać się! Co to ma być?
Cringe'u.
Co to ma być?
Stać, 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 łapy, łapy,
Buduję, buduję.
Pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę, ty, ty, pod ścianę.
łapanka.
Tu, stój, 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 sto, stać.
Rosinem to tam.
Kurde, kolejny tu jest.
Ten ninja to tam.
Stać.
Te.
Co, kim wy jesteście? Przedstawicie, proszę.
My, my tu
Wybudować ten, ten murem tu,
Buduję
Niemiec
te Berlinem.
Muren, Muren.
buduren muren.
Ale po ciul murem buduje ten.
Muren, Muren. Budu, buduję Muren.
Buduję muren na zlecenen.
Ale po co? Zlecenen? Od kogo zlecenen?
Chwila, ja chyba znam ich język. Katibia zawód.
<laughs> To chyba nie
Co ty
To?
ten.
pierdolutyn muren?
A to
No Russian, no Russian.
Cholera, nie ten.
No, no, no Russian.
nie to rozumiem tem, tem, tem.
To Niemcy.
No to,
Hoyoshi, no, sio.
y,
My tu buduję muren zlecenen wyspa kosztem.
I dalej nie rozumiem.
Wyspa Kościen.
ja też.
Ej, mieliśmy iść do Wyspy Kościen przecież.
No.
Dobra. Wyspa Kościen, no ale kto z Wyspy Kościen?
Muren, szefuren, kawa, kawal
Szefuren?
Gargameden, Gargamedon,
buduren.
Ger Germedelen? Dalej mi nic to nie mówi.
Gargamedon,
Germa gara gargo buduren muren.
Jaki menel.
Muren Germeden, dobra.
Gargamedon, kazane budowę murem, Berlin,
Budowę Muren.
Muren buduren kazanen.
Dobra, moi drodzy panowie. W którą stronę do Wyspa Kościan?
Muren buduren going.
Tam?
Muren, Muren,
Y,
Tam?
going, going, going.
Dobra.
Dobrze, chodź, Ninja Nyan.
Dobra, dziękujemy za pomoc.
Dziękujemy.
Szmetterling się kłaniał.
I ten.
A ty, a ty jak się
Danke,
I ten, ahoj!
nazywałeś? Prze Ahoj i Szmetterling się żegnają.
a co ty pierdolutyn?
Pattern.
do, do Rosinem.
Słyszysz ich w ogóle? Ty, po... Walą do nas. Dobra, zabijamy ich.
Byłeś w Berlinie Wschodnim kiedyś?
Wal... Widziałeś? Strzelali do nas. Zabijamy ich. Dawaj.
Nie, to są Niemcy pewnie.
Schneller, schneller!
Oż ty!
Walić ich na łeb, to są jakieś fałszywe gówniaki.
Raus, raus!
Wali. Bić ich.
Bum, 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 bum.
Rufio, dawaj, wal.
Leży!
Wal na dziurę.
Raus, raus!
Dałem malarz.
Dobra, nie żyją. I patrz jak cicho. I murem nieskończone. Idziemy dalej.
Sehr gut.
No i co, teraz chyba wypadałoby do tej wyspy trafić, co?
No.
Co to jest?
Jak? Może wysadzimy im ten monument?
Wiesz co? Nie, nie mogę bomby postawić. Czuję taką słabość teraz. Kuźwa kolejne.
Ty!
Dawaj, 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 dawaj. Ty, ty, co jakieś nowe.
Do Rosinem! Do Rosinem!
Kurde!
Nie, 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 nie.
Kolejni!
Nie.
Eee!
Zginąć.
Idę po ładunek wybuchowy.
Dobra, wynocha, idziemy stąd, bo przyjdą kolejni.
Teraz wracam. Chwila, ja im muszę wysadzić ten monument. Zdenerwowałem się.
Nie no, gdzie ty idziesz, kuźwa? Ja się schowam, o kuźwa, napadli mnie. Kuźwa, Rufio!
O kurde.
O Boże, w końcu tu jesteśmy. Ta legendarna wyspa kości, na której podobno mamy komuś wpierdolić.
No. Ej, widziałem na poczówkach.
No, już jakieś...
Tutaj to.
Dźwięk. Eee.
Co? Kurde.
<laughs> Czekaj, chowaj się, schowaj się.
Może się do nich dołączy? Może się do nich dołączymy. Jak się przebierzemy.
Eee, ty naprawdę chcesz do nich dołączać?
No ciekawie wyglądałem. Miałem takich kolegów kiedyś. Takie rytuały robiły.
Mm. O ja pierdolę, <laughs> dobra, dobra, dobra.
Cholera.
Eee, uciekaj, uciekaj, ja z nimi nie będę robił. Co to jest?
Kurde.
<laughs> Szybko, chodź za mną.
Dobra, w odwrót! Grenade!
Zabijamy ich. Dawaj. Co to jest w ogóle? Jakieś plemienie zaginione.
Po, pozbywamy się przeludnienia.
Nie bij, co wy robicie? My pokojowi jesteśmy, co wy robicie? Ja pierniczę. Dobra, git. Kuźwa, ale mnie teraz stopa boli. Dobra, chodź, zobaczymy.
Uśpieni.
Nie ma ich. Zobaczymy ich wioskę. Co, co to jest w ogóle?
Cholera, wzywają chyba posiłki.
Posiłki chyba przyjdą. No nie, no. Ja pierniczę, co jest?
Nie!
Kolejni. Przecież dopiero trzech zabiliśmy. Cztery. No kurde! Co to za gówniaki jakieś?
Rajdują nas.
Jaszczurki na głowie mają. No kurwa.
Oni chyba spawner mają, wiesz co? Trzeba im spawner rozwalić.
O kurde.
Cholera. Ech, kurde.
Ty, lewituję, ty, za chwilę kurde stopę se zwinę, nie.
A.
Dobra, leżą psy. Wokół ognia skak...
Trzeba im spawner zniszczyć.
Nie, no kolejny. Dobra, chodź, chowamy się, dobra, cicho, cicho.
Nie no.
Chowam się, ja się chowam. Nie widzą mnie. O kuźwa, zauważył mnie.
Nie widzą cię.
<laughs> Jest.
Dobra, wyciągaj ten karabin, co tamte miały zombiaki.
Dobra, ale nie umiem celować, ostrzegam. Ja jestem mistrzem ognia, nie strzelania. Dobra. Chowaj się. Kurna, no ile ich tu jest?
Na to. Oż ty. Ja mam wrażenie, że coś zaczyna nas bać.
Dobra, chowam się. Chodź tu, Rufio. Weź tam poleż chwilę. Ja tu ich podpalę. Wynocha! Ogień! Boisz się ognia, spieprzać!
Ach, moja noga.
Trzyma rękę, trzymaj. No boisz się ognia, kuźwa! Zdech. Karzełki, dobra.
O, wstaję.
Stary, jak ty tak się będziesz kuźwa, one nas kurde tutaj przycisnęły.
Kurde, dostałem, tak?
Ja pierniczę, to co to jest? Dobra, dobra.
Trzeba ich ro...
Ostatni, się chowaj.
Trzeba ich od...
<laughs>
Dobra, się.
O ja pier...
Co to jest?
Co to jest? Co to jest? Dlatego tu nie chcieli przychodzić. Uciekaj! Uciekaj, weź ten karabin do dupy sysać, chodź. Idziemy stąd. Nie zostawaj tam, on cię zabije, chodź. Szybko. No i kuźwa mówię, że cię zabije, a ty no i teraz leżysz.
Ała! Znowu skurcz.
Ta, po to są ninjowie, żeby umierać na wyspie kości, tak, panie mistrzu.
Dostałem.
Jesteś za mną?
Ja idę samo na Jan. Na Janie Chan.
Ja wiem. Kuźwa kolejny.
A my nie mieliśmy tego jakiegoś tego, co się na czarno ubiera tutaj znaleźć?
Jezus Maria. No jakiegoś Germegower. Ja, <laughs> trzech nas goni, pa.
Dema... Demogorgona?
No bo Gorgona, dobra, nie. Chodź na dół.
Czej! Pułapkę robię na nich.
Chowaj się. O stary, dobra, mam miejscówkę.
Oni się na to złapią.
Mam, chodź do mnie, szybko, chodź tu do mnie, nie znajdą nas.
Dzień dobry,
Kocham cię.
Znajdą nas tu.
Ała, a ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Tak się dobrze maskujesz, że nawet ja ci nie Cholera, ała, kurde, uderzyłem głową o ścianę.
Na dole. Na dole jestem! Ale oni głośni są. Ja pierniczę! Dobra, dobra, dobra. Teamwork.
Dobra, bronimy monumentu.
Dobra, leży jeden. Chodź, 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 bo to... Bo się wypieprzymy znowu. Weź ich piorunem pieprznij. Ogień, kurna!
Kurde.
Co za łakomczuszki małe.
Mam nadzieję, że nas nie złapią do gułagu.
Karzełki. Dobra, dobra, palcie się. Dobra, dobra, dobra.
Wracajcie do fabryki, karły.
Jezu, kolejny!
Wracajcie nas do gułagu. Ty, a na tej wyspie nie jest gułag czasem?
Wiesz co, ja pierwszy raz tu jestem, za bardzo nie wiem, o co chodzi, dobra. Ile my ich tu już zabiliśmy, to już, to, to już chyba wystarczy tego.
Cholera. Nie wiem, co ich jest tak dużo? Jak Chińczyków.
Bo to wiesz co, to jest chyba jakieś pradawne plemienie, tak mi się wydaje, no i oni tu mogli dużo, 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 dużo dzieci porobić.
Cholera.
No to czas eksploracji chyba, co?
I proszę, to będzie sytuacyjne, chodź tu.
Cringe'itsu najwyżej pieprzniemy. O! Y <laughs> co ty tu robisz?
Witajcie. Mistrz mi, mnie wysłał tutaj do was.
A...
Podamy. Ej, co ty tu robisz?
Udało mi się was znaleźć.
<laughs> Ziomuś. Y jak ty tu się dostałeś po pierwsze i co za tobą stoi?
Czy napiją się panowie wódeczki?
Jak ty się w ogóle nazywasz? Best.
Moje imię to Albert.
Ale po co tu przyszedłeś?
Jaki azbest?
Tutaj wiesz, ile to było jakichś impów starożytnych, przez które w pięć razy się potknęliśmy o własne nogi, musieliśmy się podnosić. Wiesz, ile tutaj było jakichś pradawnych technologii. Co ty, sługa mistrz, mistrza tu robisz?
Ale mistrz mnie tutaj wysłał, bo dowiedział się, kto tak naprawdę za tym wszystkim stoi.
No w sumie to informacja by nam się przydała, bo wszystkich zabiliśmy i już nie mamy co robić.
Jesteś pewien?
Wiesz, spotkaliśmy dużo zombiaków, oni nam powiedzieli, żeby przyjść tutaj, bo przez te wszystkie strajki w Zomburbi się dowiedzieliśmy, że to są przez, to, przez osoby, które są tutaj, tylko że my tu już pochodziliśmy i tu nikogo nie ma, więc powiedz cicho, powiedz, kto jest problemem tutaj.
Absolutnie Absolutnie pewien?
Ja
Ty.
Mi nie powiedział.
już, ja. Wydaje mi się, że to miejsce wygląda groźnie, proponuję tam wejść. To wygląda, jakby złoczyńca, złoczyńca był akurat w tym miejscu.
No. Nam pomagasz w ogóle? Azbest?
Albert, nie Azbest.
Tak, pomagam, ale moje imię to Albert, a nie Azbest.
Dobra, Albert. Pójdziemy na górę. Ty pilnuj tyłów, okej?
No, no. Dobra, będę pilnował tych tyłów.
Dobra.
Dobra. Nie ruszaj się stąd.
Ostrożnie.
Jeśli ktoś cię będzie porywał, to krzycz. My idziemy już, nie patrzymy za siebie.
Dobra.
Bo ci ufamy, Albert. O kurde.
To jest... O cholera, o kurde.
No nie widzą nas, nie widzą, spokojnie. Nie widzą nas. O Boże święty, uciekł. Kurwa, gdzie jest Albert? Albert!
Albert, gdzie on jest?
Jezu! Dobra, czekaj, bo za nami idą chyba już.
Kurde.
Albert.
Pomocy!
No i skąd on go krzyczy?
Cholera.
Gdzie ty jesteś? Okej, tu.
Pomocy!
Gdzie jesteś, Albert?
Kurde.
Jestem na brzegu! Jestem na plaży!
Na brzegu. Gdzie?
Stegnie na plaży? Stegnie chyba on jest.
Albert na której? Prawej czy lewej plaży? Kuźwa, my poszliśmy na prawą! O Jezu, o Jezu.
Ja pier...
Trzy, cztery, dawaj.
Cringe'itsu!
Jezu, tu jest jakiś chłop z hełmem na łbie. Jego wcześniej tu nie było.
O kurde, on też umie cringe'itsu!
O, umie spinjitsu!
Tak, zrobił on jest cringe'u!
Zostaw mnie, zostaw mnie. Ja idę tylko po mojego kolegę.
Cholera! Odejdź ode mnie!
A, mam was w
Odejdź ode mnie, nie-
O Jezu.
końcu!
odejdź ode mnie, nie zbliżaj się!
Ym, dobra, nie wiem, o co chodzi. Albert, oj, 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 oj. Co, Albert, co ty robisz? Czemu ten zombiak cię nie bije? Co? Albert! Gru, szybko chodź wokół tej... Chodź wokół tej barierki, szybko, Rufio, za mną!
Cholera, a!
Nie złapią nas, dobra, pa, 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 pa.
Jesteście martwi w końcu, mam was w końcu.
Cholera! Jesteśmy od...
Ale kim ty kuźwa jesteś? Kim ty jesteś, ty?
Jestem Garmadon!
Cholera!
Garmadon, ki, jaki kuźwa Garmadon? Dobra, porozmawiamy, stój, poddajemy się, poddajemy się.
Cholera.
Poddajemy się.
Poddajesz się? No dobra.
Chcemy porozmawiać, gdzie jest Albert?
Spokojnie.
Ten... O co tutaj chodzi? Kim wy jesteście w ogóle? Czemu Albert nas zdradził?
To, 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 to są moi sługusy.
I czemu o was nie ma żadnego artykułu w internecie?
Dobra, ale mieliśmy zabić jakiegoś przywódcę.
Jestem, jestem, jestem Garmadon.
Kazałeś zbudować mur, kazałeś robić strajki w Zomburbii, tak?
Znasz?
To ty?
A, tak. Ja, ja jestem dawnym y, uczniem waszego mistrza W.
G- Gargamel?
Nie jestem Gargamel!
Rufio.
Demogorgon.
Trzy, cztery.
Ej! Ucieka! Strzelaj do nich! Zabić ich!
Zapierniczaj, Rufio!
Zabić ich!
Ile sił w nogach!
Na dół schodzimy, dawaj, tylko tak po cichu.
Macie ich zabić!
Jezu!
Do jajek.
Gilbert, ty pelu, gdzie ty jesteś? Chodź do lasu, tam oni nas nie zobaczą, jak wejdziemy na jakąś skałę.
Czy tutaj?
Dobra, dobra, Rufio. Ile ich zostało? Bo ja tam pieprznąłem dwóch.
Nie wiem, ja tam, ja tam pobiłem paru.
Te pieprzone im wypadły lawy, mać.
To jest ten wróg, wróg mistrza Wu. To jest wróg mistrza Wu.
No. On już nie ma tej e, armii.
O, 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 jeden jest. <laughs> Człowiek by nie powinien tego oglądać. O, o.
Aha.
O kurde. <laughs> Uważaj.
Cholera. A kurde, dostałem w
Uciekaj, uciekaj, my z nim nie
Zabić ich!
ryj.
damy rady. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Musimy go w dwójkę naraz zabić.
Masz ich zabić.
Karabin dawaj, odpalaj.
I lecisz, szarżuj! A nie stoi.
Dawaj! O kurde. Dobra, leżę.
Ale jakim, skąd on umie cringe'itsu?
Poza banku.
Kinjitsu.
O cholera!
Chodź, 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 chodź. Wiesz co, no i kurde, on przy zombiaku stał.
Stój, nie ruszaj się, paralizator! Paralizator, nie ruszaj się.
A, nie trafisz mnie.
A weź się odwróć.
Kurde, faktycznie. A, paralizator.
Wyjdź z tej beczki może.
O cholera, baryłka.
Dobra, nie, nie.
Bum!
Poddaj się.
Ale armata.
Poddaj się.
A.
Poddaj się, poddaj się.
Ała!
A.
Poddaj się, już po tobie.
O.
No i gdzie twoi koledzy?
Myślisz, że tymi kulkami z papieru mi coś zrobisz pod ciśnieniem?
Gdzie twoi koledzy?
Albert!
A, czyli on z tobą jest, tak? Ten sługa, sługa mistrza Wu.
On był zawsze przegrywką moją. Nigdy nie, nigdy nie było jakiejś mistrza tego, posługą wice był, co to, co tam, fu.
Co cię łączy z mistrzem Wu? Czemu, czemu, czemu ci aż tak bardzo zależy, żeby rozwalić całą czasoprzestrzeń roślin?
Idziesz.
Przecież, przecież mówiłem ci, że miałem zostać mega ninja. Obiecał mi to.
Zielony ninja, tak?
Tak.
Też chcę być zielonym ninją.
Ale on mnie szukał.
Oszukał cię jakim sposobem?
Obiecał mnie, a potem powiedział, nie, nie możesz. Czuję, że mrok w twoim sercu.
Senseju na Janie, znalazłem tego zdrajcę.
Chuja było.
Poczekaj chwilę.
Idealnie.
O, wołałeś kolegę, to go znalazłeś, odwróć się.
Ojej.
Masz coś nam do powiedzenia, Albert?
Mm, o.
Kuźwa, no co za chłop! Do beczki wsiadł! Albert za mną!
Bum, bum, bum. Bum.
I co?
Myślisz, że mi tym coś zrobisz?
<laughs> To się wytnie.
Przewróciłem się, skurcze nogi dostałem.
Stój, nie ruszaj się.
Panie Garma, Gar, Gargamelu, może pan mi powiedzieć, po co aż tak panu zależy?
Konfident.
Pan nie, nie zostanie zielonym ninja, bo pan jest pieprzonym zombiakiem. Jak, jak pan to by to widział? Tak czy siak.
Ale, by, ale obiecał mi tu.
Ja ci obiecam śmierć.
Jeba. Aaaa! O.
No, już.
Oj, w krzakach idealnie.
A ty co?
Chodź tu.
Co, nic nie powiesz teraz?
Gadaj.
O, o, nic nie powiem.
Za mną, za mną, pcham cię.
Chodź z nami, tak nie masz gdzie iść.
Wywalaj. No nie no kuźwa, no myślicie, że, myślicie, że dość ich już jest.
Leży.
Wywalaj!
Chodź.
Dobra.
Idziesz tu.
Nie, stań tutaj, stań sobie tutaj. Zobacz sobie, fajnie tutaj jest, stań sobie tutaj.
O, tu.
O, o, o i, i papa.
O, są rośliny!
Kuźwa. Nara. Nie, ja chyba już nie chcę być ninją.
Mogliśmy mu dać parę ostatnich słów, ale...
Mam go w dupie, tak będę szczerym.
Ach.
Najpierw każe nam iść na wyzwanie.
No to zwiedzamy jeszcze coś.
Najpierw on nam każe iść na wyzwanie, a potem nas zdradza. Nie. Nie chcę już być ninją, tak ci powiem, Rufio.
A tam narzekasz. Ciekawie jest.
No ale ty się pieprznęłeś, no i co ty tu robisz?
Cześć tutaj.
<laughs> Pierniczaj stąd! Twoi rodzice nie żyją, twoje dzieci nie żyją! Co ty tu robisz, kurwa? Zdychaj, kurna! Zdychaj!
Moje uszy!
Zdychaj! Nie, to kurwa, dość tych karu.
Dobra, chodź mu.
Chodź już. Nie będę już ninją, głowa mi boli, wszystko mnie boli. Mam dosyć, idziemy do tego pieprzonego mistrza Wu i idziemy na emeryturę.
No, a ja idę serial oglądać na, na telewizji.
Idziemy.
Lecimy.
Jezu, końcu w domu.
Cholera, wreszcie. Oj, bym zahaczył o dach.
Nie, ja już, ja już mam dość. Te cringe'itsu uczyłem się tylko po to, żeby otarć się o śmieć na jakiejś wyspie pełną jaskiniowców, każerów, które krzyczą na siebie. Dzień dobry,
O, wrócili moi
Witaj,
panie
kochani
mistrzu.
mistrzu Wu.
ninja.
Zabiliśmy Lorda Garmadona, który był czynnikiem wywołującym bunty w Zombopolis oraz budował most z jakiej niewiadomej przyczyny, nie most, a mur w Berlinie.
To, to nasz raport.
Hmm, no mo... Jakim zdrajcą?
Właśnie! Ten, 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 co nas wysłał, ten kamienny dzban, to jak Albert nagle przyszedł na tą wyspę, gdzie był ten właśnie ten pana wróg, ten Gar Gargamel. Tam było w ogóle dwadzieścia jakichś impów, co krzyczały, ale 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 ale, no strzelały, to w ogóle posrane było. Ale przyszedł właśnie Albert. No i wiesz co, on nam nóż w plecy wbił i nas nabił na zombiaki i prawie umrzeliśmy oboje.
A, jejku, jejku, moi drodzy ninja. Właśnie o to chodziło.
Co?
Co?
Taki, taki był mój plan.
Co?
Co?
Chciałem zobaczyć, jak wy sobie poradzicie, jak będziecie czymś jeszcze do czynienia z zdrajcą.
P*** tą robotę samuraja!
Tak. O nie!
W dupie mam te twoje moce ognia. Nie, weź, spadaj! Do, do dupy sobie te ziarna wsadź, możesz się strzelać, nic mi nie zrobisz. Dość mam tej roboty! Nasze życie traktujesz jak jakieś zabawki. Idziesz ze mną, Rufio?
No bo jesteście moją zabawką! Moją zabawką jesteście!
Spieprzaj. Rufio, idziemy sobie.
Nie możecie odejść!
Po... Możemy.
Nie macie prawa!
Nara. Wiesz co? W dupie to mam.
Dobra, ten dziad jest taki stary, że on nie ma żadnych mocy.
Zniszczę was!
No ciekawe jak, zniszczysz to ty sobie plecy i wątrobę.
Nara.
Naura w frajerze.
Nara.
Muszę yy, do kibla iść, bo mi się strasznie chce szczać, a ty nie.
Czy on musi tyle srat?
Cholera. Wiesz może gdzieś Warszawa?
Kibla szukasz? Tu to jest. Yy.
E, nie, nie kibel, wiesz gdzie jest może Warszawa, bo ja tam kawalerkę mam, bym mi pana dał.
A wiesz co? Dzisiaj, dzi dzisiaj w Berlinie byłem. No to, to, to tam.
Tak? Dobra, dziękuję.
Tam zeskocz. O, siema. Miłego!
Dzięki, nawzajem.
No to co mam powiedzieć?
Rufio, miałeś iść, kurwa, nie stać w miejscu. Takie, takie wyzwanie dostał od mistrza Wu, że aż kurde zamroził się.
Muszę scenariusz mieć, kur...
No kur... zawsze nas tak, od kiedy kur... scenariusz, co ty w ogóle myślisz?
Wymyślcie mi kuźwa jakieś imię, nie mam żadnego pomysłu.
Albert.
Albert, dobra, może być Albert.
Kuźwa, czemu mi się dżęziara włączyła?
Dobra, Albert.
Dobra.
Cofnij się trochę. Stań tutaj, muszę ci popatrzeć w oczy.
Arnolda.
Stań tutaj, gdzie ja stoję, dobra? Albert. Masz bardzo ładne, czarne oczy. <laughs> To wygląda jak trójka głównych bohaterów.